Witam, postanowiłem zrobić taki krótki poradniczek, jak zdobyć gniew Innosa w G3. Są teorie, że można go wykoć albo dostać, albo huja wie co jeszcze. To wszystko jest błędne. Gniew Innosa jest w skrzyni specjalnej numer 48. Wszystkie bronie specjalne są umieszczane w tych skrzyniach, na przykład miecz zakono, nóż asasyna, miecz asasyna albo katana. Pokażę teraz dwie takie skrzynie. Po wpisaniu kodu ITKA dostaje się wszystkie plany broni do wykocia. Czy jest to gniew Innosa? Jakość zrąbana. Jak nie możecie się rozeczytać, to sami sprawdźcie o siebie. Te skrzynie są przywołane, wcześniej otworzyłem ich 40 parę. Chcę także pokazać, jakie bronie są przed gniewem. Demoniczny łuk. Topór berserkera. Kosza Krashmora. Gniew berserkera. No i w końcu pożądany gniew Innosa.